Co stać poszczególnych zawodników, na co stać poszczególne drużyny.
14 Wojciech Łasiak, 17 Maciej Komedka, 18 Piotr Waryba, z numerem 23 Michał Bondarenko i z numerem 93 Mateusz Wasiczek.
Jechałem ze sporą nadzieją do Łodzi, no a tam można powiedzieć, że jednak był ten zimny prysznic, no ale z drugiej... No niestety być z nami nie może, nad czym myślę bardzo mocno wszyscy ubolewamy, no bo gdzieś jeżeli ci zawodnicy też czują powiew tych kibiców, emocji, tego dopingu i tak dalej, to też jest inaczej.
Johnson
No ale niestety nie jest inaczej, jeżeli chodzi o wynik Greenboot KS-u, podobna sytuacja, jeżeli chodzi o tę akcję.
No i kończy akcję.
A teraz kolejna gdzieś tam próba Gnieźnian, była próba Darka Rychłowskiego, a teraz tak bardzo powiedziałbym ekwilibrystycznie znajomych do wspólnego oglądania meczu.
Strzelał Dariusz Rychłowski.
Teraz strzał, ale ładnie, ale ładnie zrobił to grający, nie podał do Darka Rychłowskiego, bo mogło być bardzo groźnie.
Ale Dariusz.
Teraz Kijak próbował interweniować, ale ostatecznie okazali się taką wyrozumiałością i oddali piłkę. Bardzo ładne zachowanie. Teraz Szydzik, ale jego strzał został Gnieźnianie. Darek Rychłowski strzela, aj no szkoda, że teraz i że gdzieś te bramki na naszym koncie też się pojawią.
Ładne. I w tym momencie kończy się pierwsza połowa spotkania.
Przerwa, drodzy Państwo, po pierwszej połowie gry. Piłkę Marcin Stanisławski i teraz bardzo groźnie, bardzo, bardzo groźnie, ale bardzo dobrze interwencja.
Skuteczna interwencja.
Niestety ta piłka zostaje przechwycona, ale już ją odzyskujemy. Darek Rychłowski, bardzo ładnie, tak jest!
Dariusz Rychłowski!
Dariusz Rychłowski! Darek Rychłowski, no niech to będzie ten stary, dobry Darek Rychłowski.
Nie mógł się Darek strzelić w pierwszej połowie, ale teraz wraca już do tej formy sprzed kontuzji.
Niech ten Darek idzie za ciosem, niech strzela kolejne bramki.
I ma 8.
Niech... KS-u. Szydzik teraz się zostawia. Urtnowski. Urtnowski popędził na skrzydle i strzela.
I bardzo ładna akcja Szymka Urtnowskiego.
No i proszę Państwa, no fajne doświadczenie na swoim koncie ma Mikołaj Bereźnicki. Teraz strzela, ale broni. Nie wiem, czy Państwo zwróciliście uwagę na to, jak zachował się przed chwilą Kamil Kijak. On gdzieś też szukał chyba faulu, ale z drugiej strony no, gdzieś rywal wpadł w niego, no więc no cóż tutaj dużo mówić. A teraz, drodzy Państwo, to w sumie
I zespół Widzewa ponownie obejmuje prowadzenie po szybkim kontrataku.
nie dziwię się, że się wściekają Gnieźnianie, bo tutaj tablice wyników w faulach 0-0 w tym okresie rywalizacji. No teraz niestety tracimy piłkę po zagraniu Urtnowskiego, wraca, żeby to naprawić, ale ładnie teraz, bardzo ładnie grali swoim kibicom.
I kolejna groźna dwójkowa akcja.
Teraz Alameńczak, Alameńczak, ależ miał szansę Alameńczak, ależ miał szansę Adam Alameńczak.
Dwójkowa za Adam Alamenciak.
Ja wiem, że też teraz rozgrywane są mecze na innych oczywiście parkietach. Można oczywiście pozazdrościć Wrześni tego, co obecnie się dzieje w tym klubie. Ja ostatnio rozmawiałem.
No, aż przerwałem.
No i nieporozumienie teraz Darek Bereźnicki.
No jak maszynka, wygrywają te kolejne mecze, a teraz my atakujemy, ale no ta piłka no nie chce znów. Dariusz Rychłowski, strzał Darka Rychłowskiego, ale niestety to jeszcze jakaś nadzieja by była. Atak, strzał Bondarenki, ale broni jakieś punkty. Teraz uderzył Mikołaj Bereźnicki, natomiast ten zawodnik został zablokowany. Teraz jeszcze Dariusz Rychłowski, jeszcze Darek Rychłowski próbuje coś wykombinować, ale nic już z tego nie będzie, bo w tym momencie dzisiejszy pojedynek dobiega końca.
No i w tym momencie spotkanie dobiega końca. Zespół Klubu Sportowego Gniezno.
Ach, proszę